Prezydent miasta wraz z częstochowskimi radnymi zainaugurował tegoroczną jesienną akcję „Posadźmy drzewo w Częstochowie”, której organizatorem jest Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa Urzędu Miasta Częstochowy.
Akcja Posadźmy drzewo jesienią to część miejskiego programu Kierunek Przyjazna Częstochowa, w ramach którego Częstochowa ma być aktywna, kulturalna i właśnie zielona.
Abyśmy w naszym mieście mieli jak najwięcej miejsc do spędzania wolnego czasu właśnie wśród zieleni, wśród przyrody. Dlatego staramy się dbać o tę zieleń. Z jednej strony robimy to tak instytucjonalnie i można byłoby powiedzieć, że przecież posadziliśmy w ciągu ostatnich dwóch lat trzy i pół tysiąca drzew w mieście i trzydzieści sześć tysięcy krzewów. Ale z drugiej strony nie zastąpi nic aktywności wśród samych mieszkańców.
Dlatego akcją Posadźmy drzewo w Częstochowie miejscy radni zachęcali do tego, by mieszkańcy sami wyrazili chęć posadzenia drzew.
Wiemy, ile jest zastrzeżeń co do ekologii, ochrony środowiska, smogu i tak dalej. Jest to bardzo poważny problem na dziś, nie mówiąc o ponurej przyszłości. Każda akcja, która ma działanie w drugą stronę, czyli jest proekologiczna, na przykład właśnie kolejny raz w Częstochowie posadzimy drzewo, to tylko chwalić.
Chcemy właśnie zachęcać do, do dbania o tą ekologię. Bardzo wiele się mówi w tej chwili w mediach o tym, że, że ziemia nasza jest zanieczyszczona, że rządy muszą podejmować też decyzje takie strategiczne, żeby ratować tą planetę, no bo jest coraz gorzej.
Obecnie panują idealne warunki na jesienne nasadzenia. Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Leśnictwa wyznaczył w Częstochowie kilkanaście miejsc, w których mieszkańcy sami mogą posadzić drzewa lub krzewy.
Żeby jak najwięcej osób i instytucji chciało włączyć się w poprawę wizerunku naszego miasta i w to, żeby w Częstochowie było jak najwięcej zieleni.